Hej, tutaj Remi z kanału lilacwix i jestem dzisiaj tutaj w tym pięknym otoczeniu, żeby <laughs> nagrać um, Poczuj Lato book tag, do którego zatagował mnie Paweł z P czterdzieści dwa oraz y, letni book tag, jeżeli się nie mylę, do którego zostałam zatagowana przez Zuzię z bloga i kanału Między Książką a Niebem. Swoją drogą właśnie Zuzia założyła kanał, który będzie oczywiście gdzieś tam w opisie i ogólnie to wchodźcie i subskrybujcie, bo zapowiada się super. Zuzia jest strasznie elokwentna. Ja nie wiem, ile ona ma lat, ale wiem, że jest ode mnie młodsza i jestem pod wrażeniem, więc ogólnie tak, wchodźcie do Zuzi i oglądajcie jej filmy. Chwilą kręciła się tu na balkonie swoim moja sąsiadka i teraz mam wrażenie, że sąsiedzi mnie obserwują. Ale zignoruję to, bo jestem dojrzałym człowiekiem, który potrafi sobie radzić ze swoimi lękami. Wcale nie. <sighs> Okłamuję sam siebie. W każdym razie będę dzisiaj kręcić dwa tagi, ponieważ stwierdziłam, że są dość podobne i o podobnej tematyce, więc nie opłaca się robić dwóch osobnych filmików, dlatego to wszystko będzie w jednym tagu. W sensie w jednym filmie. W jednym filmie. Zaczniemy od Poczuj Lato book tag. I pierwsze pytanie to książka, którą chcesz przeczytać w wakacje. I o tym jest osobny filmik na moim kanale, więc y, po prostu pokażę książkę, którą właśnie zacząłem czytać. Y, Z mgły zrodzony Brandon Sanderson. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej książek, które chcę przeczytać w wakacje, to zapraszam, tam będzie link gdzieś w opisie. Drugie pytanie to książka z żółtą lub niebieską okładką. I tutaj mam właściwie dwie książki, bo y, są z tej samej serii i pierwsza z nich ma właśnie niebieską okładkę, a druga żółtą. I mówię tutaj o tych dwóch częściach Córki Dymu i Kości Laini Taylor. Swoją drogą Dni Krwi i Światło Gwiazd wciąż są na moim T B R-ze, jeszcze ich nie przeczytałam. E, ale ogólnie to tak, mają właśnie takie niebiesko-żółte okładki.
To czy mi się aparat trzęsie, czy mi się zdaje? Ach, wietrze, wietrze, please don't.
Pytanie trzecie to plażowy must have i wiem, że milion osób już pokazywało w tym tagu tę książkę, ale ja też muszę to zrobić. Ponad wszystko Nicole Yoon. Niedawno skończyłam czytać, przeczytałam to dosłownie w jeden dzień, w sumie w jedno popołudnie, nawet nie cały dzień. To było świetne, przeuroczy romans i ogólnie fabuła całkiem okej, podoba mi się to, jak się to wszystko rozwiązało. I czwarte pytanie to książka z okładką, która kojarzy ci się z wakacjami i tutaj mam Czerwoną Piramidę Ricka Riordana, czyli pierwszą część Kronik Rodu Kane, no bo jakoś tak te egipskie klimaty bardzo mi się kojarzą z wakacjami. Kiedyś był ten taki okres, kiedy wszyscy twoi znajomi jeździli do Egiptu.
A ty jeździłaś do babci.
Piąte pytanie to powieść, która wywołała u ciebie słoneczny uśmiech i dla mnie jest to Oddam ci słońce, Jandy Nelson. Słońce w tytule, słońce na okładce akurat w tym wydaniu i po prostu słońce w moim sercu, <laughs> bo książka jest naprawdę bardzo zabawna. To jedno z wielu rzeczy, które mi się bardzo w niej podobały. Oprócz tego jest po prostu świetną historią, świetną młodzieżową obyczajówką i ogólnie tak, kocham.
Muszę się w końcu kiedyś zabrać za Niebo jest wszędzie, ale oczywiście nie, bo po co, nie? Lepiej kupić miliony książek na promocjach. Gratulacje, Remi.
Pytanie szóste to książka, podczas czytania której wylałeś morze łez. I ogólnie nie płaczę na książkach, praktycznie nigdy. Najczęściej płaczę na filmach lub serialach, bo jakoś tak zobaczenie tych emocji bardziej mnie wzrusza. Ale była jedna książka, na której płakałam i to tak autentycznie, bez żadnego zmuszania się, bo zdarzało mi się też płakać z takiej powinności, to znaczy czułam, że po prostu, o Boże, dzieje się coś smutnego, muszę płakać. E, tak było w Wiernej i w Zbuntowanej w sumie też, ale na tej książce to był po prostu niewymuszony płacz, płakałam po prostu na parkingu przed jakąś restauracją przy autostradzie, bo moja mama i babcia poszły zjeść, a ja zostałam w samochodzie i czytałam tę książkę. Harry Potter i Insygnia Śmierci. Chyba wszyscy wiemy, co się tam dzieje, ale gdyby ktoś jednak nie przeczytał jeszcze tej książki tak nigdy w życiu, to ja nie powiem, co się tam dzieje. W każdym razie koniec książki i ja po prostu ryczę. Pytanie siódme to najlepsza książkowa impreza, w której chciałbyś uczestniczyć i według mnie jest to impreza, która odbyła się, w sumie nie wiem, czy można to nazwać imprezą, coś, co odbyło się w The Raven King, to toga party, na którym byli bohaterowie. Było świetne i, i w taki sposób właśnie chcę się bawić i jeżeli ktoś ma zamiar urządzić kiedyś toga party w tym stylu, to ja bardzo chętnie. Pytanie ósme to powieść z historią łatwą jak jazda na rowerze i wybrałam tutaj Will Grayson, Will Grayson, bo ta fabuła nie jest jakoś szczególnie skomplikowana, wszystko jest lekkie, proste, łatwe i do tego zabawne, więc myślę, że to idealna książka do tego pytania. Pytanie dziewiąte to książka, do której musiałeś dojrzeć jak kwiat i wyjątkowo właśnie wybiorę książkę, nie którą czytałam i mi się nie spodobała i potem do niej wracałam e, i wtedy zorientowałam się, że po prostu musiałam do niej dojrzeć, tylko książkę, e, o której nie wiedziałam w sumie do, przez bardzo długi czas, a potem moja mama mi o niej powiedziała i powiedziała, że od długiego czasu właśnie czeka, aż będę na tyle dojrzała, nie wiem, dorosła, że, że docenię tę książkę i że ogólnie ją przeczytam i będę się cieszyć nią. Mówię tutaj o Cieniu wiatru Carlosa Ruiza Zafona, który jest jednym z moich ulubionych autorów. Naprawdę kocham jego książki. To jest magia. Mojej mamie bardzo podoba się ta książka i właśnie mówi, że przez całe moje dzieciństwo trochę czeka, <laughs> aż w końcu ją przeczytam. I tak to już jest cały POCZUJ LATO book tag. Chciałabym zatagować Olgę z Zaczytanego Araba oraz, oraz Mounty z Zaczytana Monty. <laughs> Pozdrawiam je w ogóle bardzo mocno, mają świetne kanały, będą oczywiście w opisie, wchodźcie i subskrybujcie, i oglądajcie filmiki i łapkujcie, w ogóle kochajcie je, bo są świetne i no, kacę was. I teraz przechodzę do tego letniego tagu, um, chyba tak się to nazywało.
Mam nadzieję, że zaraz deszcz mi nie lunie na głowę, bo mam tutaj książki i musiałabym je szybko przetransportować do domu.
W każdym razie tak, zacznijmy z tym drugim tagiem. Pierwsze pytanie do Słońca, czyli książka, która zawsze poprawia ci humor. Zawsze poprawia humor Rick Riordan, e, Percy Jackson.
Humor Percy'ego, to jak długo ze mną jest i to, że właśnie zawsze mogę do niego wrócić i pośmiać się z jego żartów i z jego sarkastycznych <laughs> komentarzy, to tak, to naprawdę zawsze mnie trochę pokrzepia i dzięki temu lepiej się czuję. Pytanie drugie, czyli morze i książka idealna na plażę. Żeby się nie powtarzać, mam tutaj Każdego dnia Davida Levithana. Bardzo króciutka książka, równie lekka jak właśnie Ponad wszystko. Całkiem mi się podobała. Do tego występuje tutaj też plaża, oni jadą na plażę i potem wspominają tę plażę i ogólnie plaża ma tutaj duże znaczenie, więc tak, myślę, że to fajna książka właśnie na takie jedno posiedzenie na plaży, kiedy wam się nudzi czy coś. Pytanie trzecie. Pocztówka, czyli książka, którą najlepiej wspominasz. Bardzo dobrze wspominam całą masę książek, ale tutaj zdecydowałam się wybrać książkę, którą czytałam w dzieciństwie i która e, mi się bardzo spodobała. Nie wiem, czy miała jakąkolwiek w sumie kontynuację, czy cokolwiek się z nią działo, czy w sumie ktokolwiek ją czytał. E, ta książka to tytuł tej książki to Tajemnica. Pamiętam, że bardzo mi się spodobała. Tak, jeżeli czytaliście ją, to napiszcie, bo chyba nie rozmawiałam w życiu z nikim, kto by ją czytał. Czwarte pytanie to podróże, czyli książka, którą polecił ci przyjaciel. I nie mogłam wybrać nic innego niż Malowany Człowiek e, Petera V. Bretta, <laughs> e, którego po- poleciła mi moja przyjaciółka Oliwia, którą bardzo mocno pozdrawiam, kocham cię. Pytanie piąte. E, Opalanie się, czyli książka, którą się sparzyłeś. Czerwona Królowa Wiktorii Aveyard nie podobała mi się praktycznie wcale. I to takie trochę frustrujące widzieć, jak ludziom się podobała i jak cieszy ich ta książka, bo mi naprawdę się nie podobała, nawet jej nie dokończyłam, po prostu stwierdziłam, że mam dość i muszę ją odłożyć. To pytanie to Japonki, czyli książka, którą każdy zna. Miasto Kości Cassandry Clare, chyba wszyscy słyszeli o tej książce, o tej serii, o autorce, dlatego nie będę się rozgadywać i po prostu tak, Miasto Kości to książka, którą chcę pokazać w tym pytaniu. Pytanie siódme. Wycieczki rowerowe, czyli książka, która nigdy ci się nie znudzi. Po raz drugi dzisiaj i ta konkretna część chyba wydaje mi się, że jest najlepsza, bo jakoś tak, nie wiem, po prostu bardzo podoba mi się to, co się tutaj dzieje, podoba mi się to, jak złożona się robi akcja i ogólnie myślę, że tak, że to byłaby idealna książka na jakąś bezludną wyspę, <laughs> bo po prostu nigdy mi się nie znudzi. Pytanie ósme, letnie imprezy, czyli książka, która zawsze poprawia ci nastrój. Muszę zerkać, przepraszam. Inne zasady lata. Moja ulubiona książka, nie, nie będę mówić nic więcej, po prostu sama myśl o niej poprawia mi humor i tak, kocham, kocham, kocham. Pytanie dziewiąte, Pływanie, czyli książka, którą chcesz przeczytać tego lata. Znowu odsyłam do filmiku, już nie będę nawet pokazywać tego z mgły zrodzonego, bo już go przestawiłam i nie wiem, gdzie jest. Pytanie dziesiąte, czyli książka, która zawsze jest przy tobie. I żeby się nie powtarzać z, z Percym i Harrym Potterem, wybrałam Opowieści z Narnii.
Ta seria jest ze mną bardzo długo, czytałam ją naprawdę w jakiejś drugiej klasie podstawówki. Tak, zasadniczo to mam wrażenie, że ta seria jest ze mną od zawsze i że zawsze już ze mną będzie. No taką mam nadzieję. Okej, to już wszystkie pytania w tym tagu. Szczerze nie wiem, kogo zatagować. Jeżeli ktokolwiek chce zrobić ten tag albo ten POCZUJ LATO book tag, to możecie się poczuć zatagowani przeze mnie. Um, ja kończę na dzisiaj. Mam nadzieję, że naprawdę nie lunie zaraz. I mam nadzieję, że jakość tego filmu nie jest dramatyczna i że mnie słychać i że aparat nie przewraca się tak bardzo, jak mi się wydaje, że się przewraca i że ten wiatr i te szumiące topole nie przeszkadzają tak bardzo, jak mi się wydaje. W każdym razie dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!